Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym spóźnionym odcinku Daj Jednego. Dzisiaj mam dla was lejsy o smaku ketchupu Heinza. To też są zagraniczne chipsy. Nadal czekamy na coś nowego, bo właściwie nic nie ma. Dzisiaj po twarzy świeci mi wszystko, co może. Świeci mi to, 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 tamto i okno. Same chipsy przeterminowały się pięć miesięcy temu, tak więc jest wspaniale, ale to są chipsy, więc ja bym się jakoś specjalnie nie przejmował. Ta sama śpiewka po raz kolejny. Są to holendersko-niemieckie chipsy kupione za około dwa euro. Tak trochę mi się śpieszy, bo już jestem spóźniony. To jest dziwny weekend. Jako że ma to być heinzowy ketchup, to spodziewam się trochę lepszej jakości, jeżeli chodzi o ten ketchupowy smak. Czy będą smakować jak każde inne ketchupowe chipsy? Prawdopodobnie. Smacznego. Czy smakują jak heinzowy ketchup? Nie wiem, ale powiem wam, że już kurczę mają wielkiego plusa, bo nie są kwaśne. Powiem wam szczerze, że jest to smak, który najbardziej odkładałem w czasie w moim barku, bo byłem przekonany, że spróbuję kolejnego kwaśnego ketchupowego smaku. Ale cieszę się, że się myliłem i jestem pozytywnie zaskoczony. Jeżeli miałbym je porównać do jakiegoś polskiego naszego ketchupowego smaku chipsów, to byłyby to prawdopodobnie Hypery. Myślę, że można im dać spokojnie mocne osiem. Albo zaszaleć i dać im nawet osiem i pół. Nie wiem, dlaczego opakowanie jest w takiej ciemnej kolorystyce, ale dajmy temu sześć. Kurde, dobre. Kolejny smak, który zniknie zaraz po wyłączeniu kamery. Jedne z lepszych ketchupowych, jeżeli nie najlepsze. Lay's i Heinz, dobra robota. Ja już muszę kończyć, ale... Mm. To jest bardzo dobry smak, mimo że przeterminował się pół roku temu. Może to dlatego jest taki dobry. Ja je wszystkie zaraz sobie wszamię. A tymczasem to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja jestem Marcin. Na razie. Pa!